Witamy Was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Tego pana już pewnie poznajecie.
Dzień dobry, witam.
To szef stoczni, Kamil. Jesteśmy w tym miejscu, pewnie Wam już trochę znanym. A dlaczego tutaj jesteśmy i co my tutaj robimy, to za chwileczkę dowiecie się w dalszej części materiału. Pokażemy Wam łódź, której jeszcze nie ma w naszej flocie. Czy będzie, to się okaże. A dlaczego ją Wam chcemy pokazać, to też się dowiecie z dalszej części odcinka. Zapraszam do oglądania.
V I P Jacht Solina.
Zanim przejdziemy do łodzi, z którą będziemy mieć bardzo długą wycieczkę, to jesteśmy w miejscu montażowni. Tutaj za mną przepiękny model łódź pięć siedem pięć, która znajduje się także w naszej flocie. Jest bardzo wygodna, bardzo komfortowa, ma bardzo dużo miejsca do pływania, do odpoczynku. No petarda. Ktoś sobie tutaj zamówił tą łódkę w kolorze niebieskim. Bardzo ciekawy kolor. Ciekawe w ogóle, jak na wodzie będzie wyglądała. No i tak wygląda cały proces wykańczania, tutaj jeszcze szlifowania tych takich elementów, aby łódź prezentowała się perfekcyjnie. Jeśli Wy będziecie potrzebować taką łódkę albo inną, dzwońcie do nas, numer telefonu wyświetli Wam się teraz na ekranie. Wszystko Wam doradzimy, podpowiemy i zrobimy tak, żebyście byli zadowoleni, bo najważniejsze jest zadowolenie klienta.
Zapraszam na premierę Texas siedem siedem pięć w Genui na targach osiemnastego dwudziestego trzeciego września. Także oprowadzi Was o tej łodzi Agata.
Zapraszam, jesteśmy tutaj, aby pokazać Wam tę oto piękną czarną perełkę. To jest nowa jednostka, która będzie na prezentacji na targach, tak jak wcześniej Kamil powiedział, w Genui. Będziecie mogli ją tam zobaczyć, będziecie mogli się nią przepłynąć. Jest to bardzo ciekawy pilot house, ma bardzo dużo miejsca. Jest troszeczkę taka zakurzona, ponieważ odbywały się testy na wodzie, zanim każda łódź zostanie oddana klientowi, musi być sprawdzona, przetestowana, czy wszystko jest w porządku i tak też było w tym przypadku.
A te testy to były dla nas, no nie?
Tak, te testy to były dla nas.
I robiliśmy je sami, na wodzie.
Tak, łącznie z testami silnika, ale to zobaczycie w innym odcinku, bo całość materiału, gdyby ktoś z Was był zainteresowany zakupem silnika Honda, zanim go zakupicie, obejrzyjcie. Naprawdę warto. Jeśli chodzi o tą jednostkę, jest przygotowana kotwica, która jest jeszcze nie zamontowana. Mamy tutaj bardzo fajne, chowane knagi. One się wsuwają. Są akurat jeszcze tutaj cumki założone, ale jest to bardzo ciekawa sprawa, jeśli chodzi o knagi. Przepiękne połączenie kolorów. Zobaczcie, tutaj można zobaczyć na tej hali bardzo ciekawe takie kontrasty. Mamy bardzo dużo czarnych łodzi i białych.
A tutaj mamy połączenie czarnego koloru burty z szarymi takimi elementami, dodatkami. Petarda. Naprawdę super się to prezentuje. Bardzo fajne rozwiązanie szyby. Jest cała zabudowana. Szyby się oczywiście odsuwają, przez to mamy przewiew. W środku pływając nie ma tego uczucia bycia w takiej szklarni w cudzysłowie. Dzięki temu, że te szyby są z obydwu stron oraz otwierane drzwi. Zapraszam Was ze środka. Jeśli chciałbyś kupić łódź większą, mniejszą, otwartopokładową czy też z kabiną, zapraszamy do kontaktu z nami. Zostaliśmy dealerem łodzi. Na pewno każdy z Was znajdzie coś dla siebie. Wybór jest bardzo szeroki, a do tego mamy ekstra rabaty nie tylko na łodzie, ale także na pełne wyposażenie. Zapraszamy do kontaktu, numer telefonu jest na ekranie. Prace wykończeniowe jeszcze trwają, wszystko musi być dopieszczone. Jest oczywiście kierownica, tutaj mamy, tak jak wcześniej wspomniałam, silnik Hondy, boczna manetka, panel do silnika. Tutaj mamy zamontowaną zrywkę. Zobaczcie, tutaj jest zamontowany fotel. Jest on obrotowy. I mamy lodówkę. Bardzo pojemna. Kuchenka, czyli kampus, który się tutaj znajduje. Dwa palniki. Fajnie, że tutaj jest też taka przestrzeń, w razie czego można sobie coś odłożyć. Mały zlew. Tutaj mamy jakąś jeszcze szafeczkę. Jest w niej zamontowana butla gazowa oraz pompa wody. Myślę, że do tej szafeczki jeszcze coś można zamontować, jakieś zaduszki do gotowania. I mamy część sypialnianą. Jest tutaj możliwość połączenia sobie tych części, aby powstało łóżko. W tym momencie jeszcze materace są tak luźno rzucone. Bardzo ładne wykończenie, kolory takiej szarości, to jest kolor Audi Grey. Bardzo ładnie wygląda to w środku, choć my lubimy bardzo białe, to tutaj to połączenie bardzo fajnie się sprawdza. Mamy też pianki zamontowane na podłodze, jest bardzo mięciutko, naprawdę super. Oraz toaletę. Toaleta jest morska oczywiście, bo łódź będzie jechać do, e, mogę chyba powiedzieć, mogę? Łódź będzie z nami jechać do Włoch. Zresztą już wcześniej wspomnieliśmy, że będzie ona na targach w Genui, także toaleta morska również na tej jednostce się znajduje i mamy tutaj bardzo dużo miejsca. A co jest ciekawe, na dachu są okienka. Jeżeli nie ma zamontowanych materacy, które na nim się znajdują, to mamy tutaj bardzo dużo jeszcze dodatkowego światła prosto z góry.
A na zakończenie odcinka pokażę Wam jeszcze jeden model Pilot House'a. Jest to model sześćset czterdzieści pięć. E, bardzo ładny kolor, jest to taki błękit. E, no i co dalej? To zobaczymy.
Także gratuluję zakupu. Zobaczymy się we Włoszech, w Genui. Dokładnie osiemnasty dwudziesty trzeci. Być może co? Się okaże, że nie będzie w waszej flocie, tak?
No, być może nie będzie. W końcu jesteśmy dealerem. E, zamierzamy się e, wybrać tą jednostką w celach jej sprzedaży. Czy to się uda? Zobaczycie w kolejnych odcinkach. Zapraszamy Was bardzo serdecznie do oglądania. Dziękujemy, że nas oglądacie. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał. No i do zobaczenia.
V I P Jacht Solina.